E, tu z górki jest. Pipen, uważaj, ośpił kolor jest przed nami.
Śpiulkolot, ktoś chce?
To jest?
Ej, nie hamuj, Pipen!
Piulkolot!
No co to znaczy?
Spanie!
A.
Kawka.
To nie chyba. Nie wiem, ale zjeżdżajcie z drogi, bo mi się hamulce skończyły.
<laughs> Powietrze mu uciekło. Uwaga, kontra.
Hamujemy, uwaga.
Ja, ale poważnie mówię.
Kontra!
Kur, poważnie mówię.
Kontra!
<laughs> Poszedł lewy.
Jest to nagrane. Będzie report.
Ej, to z tych... Ej, drogowy te! Zmieściłem się.
Ja pierdolę, czerwone.
Ja pierdzielę.
Ale się zmieściłem, ty.
Jak on poszedł.
Nieźle.
<laughs>